Mamy słowa: wołaj sercem do Pana, dziewico, córo Syjonu. Niech łzy Twe płyną jak rzeka, we dnie i w nocy. Nie dawaj sobie wytchnienia. Niech źrenica Twego oka nie zna spoczynku. Powstań, wylewaj swoje serce jak wodę przed Pańskim obliczem. Podnoś do Niego swe ręce o życie Twoich niemowląt, które padały z głodu na rogach wszystkich ulic. Jasnogórska Matko Kościoła, z tego miejsca każdego dnia wznosimy nasze modlitwy do Ciebie. Matko jedności i nadziei. I podobnie jak w pierwotnej wspólnocie wierzących, Twoja obecność sprzyjała i dziś sprzyja jedności serc. Ów obecność, która stawała się widoczna, umacnia się także dzisiaj dzięki modlitwie. Łącząc się z Tobą, uświadamiamy sobie, że towarzyszysz nam, ludziom wierzącym, byśmy byli przede wszystkim świadkami nadziei, ludźmi nadziei, która nie może zawieść. Dziękujemy Ci za to, że towarzyszysz nam w naszej pielgrzymce nadziei. Przewodzi jej Chrystus, ale w drodze jesteśmy z Tobą, Matko. Mamy pewność, że Ty nieustannie dajesz nam Jezusa, że pomagasz nam codziennie odkrywać Jego oblicze i ufać Mu bez końca. Dlatego dzisiaj chcemy wołać słowami świętego Jana Pawła II. Matko, bądź ciągle z nami. Zapisuj coraz to nowe daty w macierzyńskim sercu Królowej Polski. Zapisuj nasze dzisiejsze dni. Niech stają się wciąż nowym początkiem życia każdego Polaka. Niech ta, która jest dumą, wielką chlubą naszego narodu, pomoże nam dźwigać z należną godnością wszelkie upokorzenia. Niech przeciwstawia się zagładzie tego, co prawdziwe, dobre i szlachetne w naszej przeszłości i współczesności.
Kiedy Bóg objawił Tobie w momencie zwiastowania swoje pragnienia względem Twego udziału w misji zbawiania świata, odpowiedziałaś całym sercem i całą duszą tak, bez zastanowienia. Zatopiłaś swoje pragnienia w oceanie Bożych pragnień i oddałaś swoją wolę do dyspozycji woli Bożej. Tej decyzji w życiu nigdy nie żałowałaś, ani nigdy w nią nie wątpiłaś. Maryjo, Matko nasza, Ty każdego przygarniasz do swego matczynego serca. Wszystkich nas. I nikogo nie potępiasz, nikogo nie odrzucasz. Pozostałaś nam dana ku pomocy i obronie. Pamiętaj zatem o wszystkich nas, którzy znaleźliśmy się w trudnych sytuacjach. Natchnij odwagą, nadzieją, wiarą, siłą, uchroń małodusznych przed niebezpieczeństwem pójścia na kompromis ze złem. Widzimy to bardzo często w naszym codziennym życiu. Odpowiadając na Boże wołanie całym sercem, Maryjo, Ty najlepiej z ludzi zrozumiałaś głębię człowieczego otwarcia się na Boga. I każdego dnia w tym miejscu, właśnie tu, na Jasnej Górze, słyszysz kołatanie człowieczych serc. Różnych, często zagubionych, zdeptanych, zdradzonych, porzuconych. I wsłuchując się w bicie serca człowieka, wskazujesz na to największe i najpiękniejsze serce Twojego Syna, pełne miłości i miłosierdzia. Modlimy się za cały Kościół, za Ojca Świętego Franciszka, za wszystkich biskupów, kapłanów, diakonów, za całą Konferencję Episkopatu Polski z jej przewodniczącym. Modlimy się za osoby życia konsekrowanego. Polecamy Ci cały nasz pauliński zakon z Ojcem Generałem na czele, nasz jasnogórski konwent z przełożonymi. Prosimy o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Przedstawiamy wszystkie intencje pielgrzymów dnia dzisiejszego, radiosłuchaczy, telewidzów oraz te, które zostały zapisane w Księdze Modlitwy Apelowej. Polecamy Ci księży Chrystusowców, którzy gromadzą się na rekolekcjach kapłańskich. Polecamy pielgrzymów z Mińska na Białorusi, którzy swoją modlitwą ogarniają intencje budowy kościoła. Polecamy Ci także chorych, cierpiących, Damiana. Prosimy o łaskę zdrowia także dla pani premier Beaty Szydło.
Wszystkie intencje naszych serc, które dzisiaj tutaj przynieśliśmy na tym ołtarzu Ojczyzny, składamy Tobie, Matko, w Twoje dłonie. Nocne czuwanie dziś podejmą wierni z parafii Łęczna, ich i ich duszpasterzy także Twojej matczynej opiece polecamy. Rozważamy tajemnicę modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Do Ciebie, Matko, z radością wspólnie wołamy pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
W roku jubileuszu 300-lecia koronacji Twojego jasnogórskiego wizerunku, Maryjo, pragniemy przez nasze staranie o nawrócenie stawać się Twoją żywą koroną. Składamy Tobie nasze duchowe dary. Dziękując za Twoją matczyną opiekę, wspólnie wypowiadamy słowa modlitwy jubileuszowej. Bogu Rodzico, Dziewico Maryjo, nasza Matko i Królowo, wyniesiona na wyżyny nieba, Ty nieustannie otaczasz troską i miłością naród polski. Prosimy, by jubileusz 300-lecia koronacji jasnogórskiego wizerunku odnowił w każdym z nas cześć i ufność wobec Boga, Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ty, Matko, jesteś nam wzorem zaufania oraz uległego poddania się Jemu we wszystkim. Niech nasze przemienione życie stanie się żywym diamentem Twej korony wyniesienia i chwały.
Chcemy z naszymi duchowymi darami stanąć w bliskości Boga i stać się świadkami Jego wielkiego miłosierdzia. Pragniemy odnowieni w wierze, nadziei i miłości, razem z Tobą, Trójcę Przenajświętszą. Amen. Błogosławieństwo końcowe otrzymamy przez posługę księdza arcybiskupa metropolity.
W jutrzejszym orędziu na Światowy Dzień Chorych Ojciec Święty Franciszek pouczy nas, że winniśmy być zdumieni łaską Boga, którą codziennie otrzymujemy. Tutaj na tym miejscu w sposób szczególny doświadczamy miłości miłosiernej Boga przez jej niepokalane serce, które nas dźwiga i wspiera. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Po górach, dolinach rozlega się dzwon, anielskie witanie ludziom głosi on. Ave.